Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z gry World of Warcraft. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zdobyć tego oto ognistego smoka Smoldering Ember Wyrm. Zatem nie przedłużajmy, ja jestem Kocur i zapraszam was na materiał. Na sam początek udajemy się nigdzie indziej jak pod dobrze nam znany Karazhan, jednak nie do rajdu, a do legionowej instancji. Aby zdobyć mounta, o którym już wspominałem, będziemy musieli się nieco pośpieszyć, gdyż jest to challenge czasowy, w którym musimy się wyrobić. Uwaga, nasz timer zaczyna się od momentu otworzenia pierwszych drzwi na samym początku dungeona. Musimy od tego momentu zebrać 5 kryształów rozmieszczonych w różnych miejscach instancji. Każdy z kryształów daje nam dodatkowe minuty na ukończenie czasówki. Po otworzeniu drzwi mamy dokładnie 8 minut na dostanie się do pierwszego, który umieszczony jest przed sceną na operze wśród publiczności. Aby go kliknąć, nie możemy mieć kombatu, dlatego warto zabić cały trash po drodze, aby nic się za nami zbędnie nie ciągnęło. No i oczywiście musimy pokonać pierwszego bossa, aby się tam dostać. Jako że Karazhan jest ogromną placówką, w której bardzo łatwo się zgubić, a mimo to chcę pokazać wam dokładną drogę, dlatego będę wam po prostu w przyspieszonym tempie pokazywać co i jak.
A few moments later.
Kolejny kryształ znajduje się w pokoju po lewej stronie tuż przed bossem Maiden. Tak dla jasności, nie musicie pokonać bossa, aby przejść dalej, po prostu klikamy kryształ. Znajdujemy się teraz przed kolejnym bossem Morose, którego niestety musimy pokonać, bo nie da nam wyjść z kombatu, aby kliknąć kryształ, zatem tego etapu walki nie przeskoczymy. Gdy już tego dokonamy, kryształ znajduje się tuż za stołem, klikamy go i zanim polecimy dalej, mega ważna kwestia, ale to mega ważna jest to, aby podnieść klucze dropiące z bossa, gdyż będą nam one w przyszłości potrzebne do otwarcia bramy.
Po kolejną sztukę musimy udać się do podziemi, gdzie znajdują się pająki. Nasz kryształ jest na samym środku, koło portalu. Potem przechodzimy przez portal, który wysyła nas na sam początek dungeona. Tym razem udajemy się w lewą stronę po rampie do góry, kierując się do bossa Curator. Gdy już go pokonamy, dropi on na ziemię ostatni, piąty kryształ potrzebny do całej układanki. Gdy już klikniemy ostatnią sztukę, nasz buff czasowy zmienia się w buffa Medivh's Presence i mamy dokładnie 5 minut na dostanie się do Medivha i z nim porozmawiać, aby sumnąć bossa Nightbane. Musimy wrócić teraz tą samą drogą, którą przyszliśmy na sam początek Insty, ale teraz nie będziemy szli po rampie do góry, a wejdziemy w te drzwi znajdujące się pod rampą.
Gdy już sumniemy bossa, który nas interesuje, nawet gdy zginiemy, boss wciąż tam będzie i wciąż będziemy mogli powtórzyć próbę zdobycia mounta bez żadnej czasówki. Wierzchowiec, który nas interesuje, ma personal loot i tylko jedna osoba go otrzyma, jeśli chcemy to robić ze znajomymi. No i w tym materiale byłoby to na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że dzięki temu poradnikowi zdobędziecie swoją własną osobistą sztukę oraz zasilicie waszą kolekcję z wierzchowcami o kolejnego mounta. Pozdrawiam również mojego widza Mastera, który zaproponował ten film. Jeśli wy macie jakieś pomysły bądź prośbę o stworzenie jakiegoś poradnika, śmiało piszcie w komentarzu pod filmem, a zobaczymy, co da się zrobić. Jeśli podoba Ci się mój content oraz wszystko, co z WoWem związane, zapraszam Cię na mój fanpage, na którym praktycznie codziennie wrzucam nowości ze świata Warcrafta. Dzięki wielkie za uwagę oraz poświęcony czas. Do usłyszenia, na razie, cześć.